Gdy kończy się kadencja, przeciętny prezydent odchodzi. Nasz prezydent zjeżdża. Zapraszamy na końcówkę Andrzeja.
Andrzej! Andrzej! Powiedz mi, bo właściwie ten amerykański ambasador miał się tutaj przeprowadzić, tak?
No...
I co, jednak nie?
Nie, tam powiedzieli, że stare budownictwo, że śmierdzi stęchlizną.
Hmm. Dziwne. A gdzie będzie ta nowa ambasada?
Wyburzą coś w centrum.
Może tą ruską?
No gdzie? No gdzie? Coś koło nich, żeby mieli blisko na czaj. Pewnie w, w łazienkach wytną parę drzew, zasypią staw z kaczkami i tam.
Ale jak w Łazienkach? I kto się na to zgodził?
Oni się nie pytają nikogo o zgodę. Przychodzą, wycinają i zasypują.
No w sumie masz rację, wiesz co, ja ostatnio tak się zastanawiałam, bo wiesz co, popatrz, bogaci Amerykanie są tacy sami jak bogaci Ruscy. Normalnie te same cygany obwieszone złotem i mordy z botoksu.
Agata, co ty?
Co? A kogoś się spodziewamy?
Pewnie znowu kogoś przyszli aresztować albo co najmniej zaszczuć. Tu nikogo nie ma, tylko prezydent z żoną.
Może to znowu ten, ten wiesz, ten alkus C B A.
Mariusz?
No,
Może baba go wyrzuciła z domu, to otwórz.
no dobra. Już, już idę, już idę, proszę, proszę. Proszę, zapraszam. O, o, o.
Bonjour!
O.
A.
Rafał?
Bonjour.
A po polsku?
A po polsku po prostu Rafał, no. A to do kogo pan przyszedł?
A tak w odwiedziny przyszedłem, żeby nie było, że z pustymi rękoma.
O.
Proszę bardzo, ślimaki wystarczy podgrzać, szampan wystarczy schłodzić.
A, dziękujemy, <laughs> dziękujemy. A po co pan przyszedł?
A, tak rozejrzeć się.
Tu się nie ma co rozglądać. Ja jestem zwierzchnikiem sił zbrojnych, to jest obiekt wojskowy i jest objęty tajemnicą.
Hmm, chciałem się lepiej poznać, porozmawiać, żeby nie było, że potem się tylko w sierpniu spotkamy na przekazaniu insygniów władzy.
Się tak nie rozpędzaj, bo zanim nastąpi to przekazanie tych ins... Sygn... Pink...
Może po angielsku powiedz.
Agata, nie pomagasz. This is... Uh, this is...
Ja nie mam tyle czasu. This is wydruk.
Jestem liderem sondaży. Ten wasz biegacz dwojga nazwisk może mi pobiec po piwo.
Oho, ho, się tak nie rozpędzaj. Ten, ten wasz Bronek, cwaniak z bańką w nosie, też tak o mnie mówił. I co? Ja go po prostu zmiażdżyłem jak ropuchę na asfalcie. Tak, jak peta go zgasiłem. Pamiętaj, koleżko sympatyczny, że po prostu pycha zawsze kroczy za upadkiem.
Odwrotnie.
Odwrotnie?
Odwrotnie.
Upadek zawsze kroczy za pychą.
Jeszcze odwrotniej.
Upadek kroczy przed pychą?
Nie, pycha kroczy pierwsza.
Kur... Nieważne, co kroczy za czym, po prostu żebyś się przypadkiem nie zesrał.
An- Andrzej, nie wolno tak, no.
No co, przecież dobrze mu życzę, żeby się nie zesrał w gacie. I krzyżyk na drogę. A, i dopóki ja tu jestem, dopóty w tym urzędzie będzie krzyż.
Biorę sobie te uwagi do serca.
Naprawdę?
Oui.
Y?
Tak. Biorę uwagi do serca. Jeszcze nie wygrałem, przyda mi się troszeczkę pokory. Właściwie po taką naukę tutaj przyszedłem i taką naukę otrzymałem. Merci.
Dziękuję, żadnych słodyczy.
Nie no, kto... A kto to?
No teraz to pewnie pycha.
Mhm. Pycha już jest. Teraz powinien być upadek.
Proszę. No, tam jest ktoś głuchy za tymi drzwiami, proszę.
Entrez!
<clears throat> Dobry, to tutaj?
Ale... Co tutaj? Co tutaj?
Tak, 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 tutaj, tutaj, proszę, proszę bardzo, proszę bardzo.
Nie, ale co... Ale zaraz...
Spokojnie, co on tu robi?
Za pychą niestety teraz nie kroczy upadek, tylko ekipa remontowa.
No.
Ja już ci mówiłem, ty się tak nie rozpędzaj, bo jeszcze ciebie tutaj póki co nie ma, ja tu jestem.
Zgoda, zgoda, no ale sam wiesz, Andrzej, jak to jest teraz z ekipami, jak się długo czeka. No to teraz pan przyjdzie, pomierzy, już będzie gotowy, no żebyśmy się w sierpniu nie obudzili z ręką w nocniku. I to nie swoim.
A, a przepraszam bardzo, a te, te dziury tutaj, to do czego to niby jest?
Budynek oddycha.
Jak mi tam zamurujesz jajka, to ci zafunduję betonowy buty w Wiśle. W sierpniu kończysz kadencję, nikt cię nie będzie szukał. No, a tutaj trzeba wszystko odkazić, wywietrzyć tą stęchliznę średniowiecza, proszę bardzo, i zamiast kadzidła będą kadzidełka.
Się, ty, w ogóle niedoczekanie twoje, patrzą won!
O, ja myślałem, że ty jesteś anglojęzyczny, a ty po rusku do mnie. O, mon Dieu.
Jakie, gdzie?
Mój Boże.
Jejku, a to kto znowu, no?
No, otwarte. Open.
Entrez!
O!
Jezu, jeszcze te...
Hehe. <laughs> Rafał!
Ho, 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 ho.
Rafał! Wszędzie cię szukam, no.
Donald!
<laughs> Myślę sobie tak, gdzie on jest? Gdzie ten nasz Rafał? No bo tak, albo śpiewa z kołem gospodyń wiejskich, albo obściskuje się z Zenkiem, <laughs> albo jest w remizie strażackiej i przekonuje strażaków, że zawsze chciał zostać strażakiem, albo jest na jakiejś adoracji krzyża, albo poszedł do Andrzeja i mebluje. I co? Oczywiście to ostatnie. <laughs>
Matko jedyna, nie wierzę.
O.
Że on chodzi na adorację krzyża?
Nie, że się zakumplował z Zenkiem.
To jest kampania wyborcza, tu nie takie nawrócenia są możliwe.
Dobra, wszystko elegancko, pomierzone.
O.
Tylko moim zdaniem to ten remont to się panu nie za bardzo przyda.
Dlaczego?
Bo tu będzie mieszkał ten z Konfederacji.
Sławek?
Mhm.
Ale jak, ale... A! Ale nie, zaraz, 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 niby dlaczego?
No co, no, dużo ludzi będzie na niego głosować.
Niby kto? Same głupki.
Na przykład ja.
O.
A dlaczego pan będzie głosował na niego?
Jak dlaczego? No, młody jest, wygadany, mówi jak jest. Mówi, że Ukraińców pogoni. He?
Rafał też to wszystko mówi.
Tak. Karol też to wszystko mówi.
Mm. Że starych dziadów pogoni. Tego rudego i tego małego siwego też.
Ja też tak mówię o siwym.
No,
Mówię.
<laughs> no tak, no to mówi tak. Ale Karol mówi tak o Rudym.
Mm. A Sławek mówi, że tych uchodźców nie wpuści. Mm.
Ale Karol też nie, ich nie wpuści, ich przegoni, a jeszcze na koniec to im spuści manto.
Mm.
Ja też ich nie wpuszczę, spuszczę im manto, a na pożegnanie sprzedam kopa na do widzenia.
Ale zaraz, przepraszam, a jego piątka panu nie przeszkadza?
Nie. Jaka piątka?
No, że nie będzie gejów, Żydów, zero aborcji, wychodzimy z Unii, zero podatku.
Bardzo dobrze. Jeszcze lepiej. Mi to pasuje. No super. Ekstra.
Służba zdrowia będzie tylko prywatna.
I bomba!
Nie no, zaraz, przecież pana na to nie stać.
Spokojnie, ja uważam w pracy, a jakby co, to mam plaster i gencjanę.
No, nie, nie. No nie pan jeszcze.
No co tak, no co tak stoisz?
Co mam robić?
Działaj, walcz o wyborcę, no.
A, <laughs> e, może się napijemy. Zawsze chciałem być takim robolem jak pan. <laughs> Nawet kiedyś pod Paryżem zbierałem winogrona.
Mm. Pan jesteś francuski piesek i dupiarz. No. I tak jak mówili, że niby w telewizji miły, ale tak naprawdę to chamisko.
Prawda?
Nieprawda.
A ten od was to jakiś półgangus, dupy do hotelu zaprasza, a w ogóle po twarzy widać, że kretyn i krętacz, no.
Prawda. <laughs>
Na Karola gadamów, że nieprawda.
Raczej nieprawda.
Hmm.
Mówcie, co chcecie, ja swoje wiem, będę na Sławka głosował.
No ale zaraz, a Wojtyła to też był Karol, to znak.
Ja będę na Sławka głosował, a, albo może na tego drugiego, co z gaśnicą biega. A? To ja jeszcze się zastanowię, na którego z tych dwóch. O!
Zaraz, zaraz. Chwila. Jak taki wybór, to ja na Sławka.
Dobra, Andrzej, ale jak w drugiej turze będę ja i Sławek, to kogo poprzesz?
Sławka!
Słuchaj, załatwię ci robotę w Banku Światowym.
Nie wiem, kogo poprę, ale na pewno nie Sławka.
Dziękuję.